Witajcie na kanale Dzieciaki Testują. Dzisiaj pokażę Wam najnowszy numer magazynu Pidżamersi. Jest to numer z lipca 2019 i zobaczcie, jakie mamy prezenty w środku. Mamy pluszaki pluszowych pidżamersów. I tutaj już można zobaczyć, że w naszym magazynie jest Kotboy. Ale oczywiście są wszyscy pidżamersi do kupienia. Cena takiego magazynu to 14,99. Spójrzcie tylko, jaki słodki, uroczy Kotboy. On jest cały wykonany z pluszu, ma wyszywane oczka, nie ma tych takich twardych, przyszywanych, więc się nadaje również dla małych fanów pidżamersów. Ma tutaj zawieszkę, można go sobie przy czymś zawiesić. <laughs> Jest fajny, bardzo fajny pluszak. Tutaj ma dużą metkę, no i tutaj też na rączce to trzeba odciąć. A co się znajduje w magazynie? Szybciutko sobie zajrzymy do środka. Pepa na wycieczce z zestawem biwakowym była u nas na kanale. Poszukajcie w filmach albo w dziale magazynów dla dzieci. No i tutaj mamy poziom Kotboya, fakty. Tutaj mamy sowelle, mamy coś do czytania, komiks. Komiksy są naprawdę świetne, zwłaszcza kiedy dzieci już same czytają, wtedy komiksy są fantastyczne dla takich dzieciaków. Kolorowanka. O, tutaj jest nawet Romeo, jakiś test. Tutaj mamy zabawę z naddźwiękową sowellą. Co dalej? Co dalej? Też mamy tutaj coś do rozwiązywania. O, zobaczcie, walkie-talkie tutaj możemy zrobić z kartoników po soczkach. Czy ja dobrze widzę? Tak! Kartoniki po soczku ze słomką, ale super rzecz. Tutaj mamy do wycięcia, do naklejenia.
No.
Gra kształtów, zabawa. No i tak wygląda nasz magazyn. Są też odpowiedzi, ale nie zaglądamy w odpowiedzi. Kolejny numer będzie od 17 września. Piankolina agentów w nim będzie i Superagentów i 3 niespodzianki.
Superagentów.
A póki co w lipcowym magazynie mamy właśnie takie oto fantastyczne pluszaki z bohaterami z bajki. W dzisiejszym filmie to już by było na tyle. Dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnych filmach.
1.